To właśnie ten krajobraz moje serce pokochało już od najmłodszych lat. Góry. Wiele im zawdzięczam. I choć zwiedziłem wiele pięknych miejsc, to właśnie na powrót do domu moje serce bije szybciej.
Through this world, will you guide me through this pain? Will you always hold my hand when I need you? When I don't know what I'm doing with myself? I'm
Pochodzę z Zakopanego i od dziecka góry były moim drugim domem. Tutaj czuję się sobą. Pasją do zdjęć zaraził mnie mój ojciec, później brat. To oni nauczyli mnie raczkować w tej dziedzinie. Pamiętam nasze pierwsze wędrówki z aparatem, <laughs> niezapomniane chwile. To dzięki nim odkryłem swoją pasję.
Your bull black hair was curled like question marks.
Fotografia krajobrazowa to ciągłe poszukiwanie nowych perspektyw, miejsc, pewnego rodzaju świeżości w ujęciu. Każda wyprawa niesie ze sobą coś nowego, mimo że niektóre miejsca odwiedziłem już wielokrotnie. Wszystko zależy ode mnie i tego, w jaki sposób zamknę krajobraz w zdjęciu. Właśnie dlatego kocham to robić.
Radio silence where there should be noise. I'm flipping through the channels to find your voice. I call out your name, but it echoes down the hall.
Odpowiednie przygotowanie do wyjścia w góry to podstawa. W pierwszej kolejności sprawdzam, jakie warunki atmosferyczne panują w górach. Dzień przed wyjściem przygotowuję swój plan wyprawy oraz plecak, w którym muszą znaleźć się najbardziej potrzebne rzeczy. Sprzęt fotograficzny waży swoje, więc w zależności gdzie idę, muszę dostosować wybór obiektywów, tak aby nie nosić dodatkowych kilogramów. Zazwyczaj planuję tylko trasę, którą chciałbym przejść. Reszta to loteria. Warunki w górach często są nieprzewidywalne i nie można być pewnym tego, co cię spotka na szczycie. Możesz mieć przemyślany kadr, wszystko ułożone w głowie, a będąc na miejscu okaże się, że cały widok zakrywa mgła. Lub wręcz przeciwnie. Może okazać się, że warunki są idealne. W przypadku krajobrazów czasem trzeba liczyć na odrobinę szczęścia. Myślę, że fotografia górska jest jedną z najbardziej wymagających dziedzin fotografii. Chcesz zrobić zdjęcie ze szczytu góry? Musisz po prostu na niego wejść. Wiąże się to przede wszystkim z godzinami pieszych wędrówek z plecakiem wyładowanym sprzętem.
Światło i moment w krajobrazach mają największe znaczenie. Na odpowiednie warunki często trzeba czekać godzinami, tylko po to, żeby mieć te pięć minut na zrobienie zdjęcia. I wtedy zaczyna się gonitwa. Zdjęcia nocne, zwłaszcza w górach, to wyższy level samozaparcia. Zimą na szczytach warunki często są ekstremalne i nie jest łatwo pracować, gdy przenikliwy chłód spowalnia twoje ruchy. Mimo tego, gdy uda mi się zrobić dobre zdjęcie, czuję satysfakcję, która powoduje, że zapominam o wszystkich przeszkodach, które były po drodze. Największą radość w mojej pracy sprawia mi przebywanie z naturą. To właśnie dzięki temu każdego dnia jestem pełen energii i pomysłów. Mam ogromne szczęście, ponieważ moja pasja stała się sposobem na życie. Żyję ze zdjęć, a więc żyję z tego, co kocham robić. Przez to po tylu latach pracy w trudnych warunkach, które często mi towarzyszą, jestem w stanie po paru nieprzespanych nocach wstać z myślą, to będzie kolejny dobry dzień. Nazywam się Kuba Witos i specjalizuję się w fotografii górskiej.